Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj chciałam przedstawić Wam sprawę, którą można określić jako przypadek oszukania przeznaczenia. Doszło w niej do śmiertelnej pomyłki, której konsekwencje były tragiczne. I jeśli chcielibyście poznać szczegóły sprawy Aleksandra Algeri, to zapraszam do oglądania. Aleksander urodził się w Nowym Jorku osiemnastego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Na początku lat dwutysięcznych Alex był współwłaścicielem całodobowego klubu Dolphin Fitness Club w Amityville, niedaleko miasta Babylon w hrabstwie Suffolk na południowym wybrzeżu Long Island. Drugim współwłaścicielem klubu był Paul Riddle, najlepszy przyjaciel Alexa. Mężczyźni razem zbudowali ten biznes od zera. Byli sobie bardzo bliscy. Algeri był drużbą na ślubie Paula i ojcem chrzestnym jego syna. Ojciec Alexa, Salvatore, wspominał, że Paul i jego syn przez lata spędzali wspólnie niemal każdy dzień. Jeździli razem na Harley'ach i uczestniczyli w wystawach motocykli w całym kraju. Niestety życie, które zbudował Alex i plany, jakie miał na przyszłość, legły w gruzach w poniedziałek siedemnastego stycznia dwa tysiące pierwszego roku. Był zimny, śnieżny dzień. Wieczorem o dziewiętnastej dwadzieścia było już zupełnie ciemno, gdy trzydziestodwulatek nagle wpadł do klubu fitness, brocząc krwią i krzycząc, że został postrzelony. Według świadków chwilę wcześniej wyszedł na parking zabrać kilka płyt C D ze swojego samochodu, gdy rozległ się dźwięk wystrzałów. Chwilę później zakrwawiony Alex wszedł do budynku i upadł na podłogę. Wszystko działo się bardzo szybko, nikt nie wiedział, co się dzieje i świadkowie wpadli w panikę. Jeden z nich zauważył trzy rany postrzałowe. Jedną z boku szyi Alexa, drugą pod brodą i trzecią na ramieniu. Stan mężczyzny pogarszał się z sekundy na sekundę i w pewnym momencie zorientowano się, że nie oddycha i ma bardzo słaby puls. Oczywiście wezwano na miejsce pogotowie i policję i rozpoczęto resuscytację krążeniowo-oddechową. Później skontaktowano się również z rodzicami trzydziestodwulatka, którzy akurat zasiadali do kolacji. Zaraz po przybyciu na miejsce ratowników ustalono, że Alex został postrzelony aż pięciokrotnie i jego stan był krytyczny. Pogotowie przetransportowało go do szpitala, gdzie niestety wkrótce zmarł z powodu odniesionych ran. Autopsja została przeprowadzona już następnego dnia o dziesiątej rano przez patologa Jamesa Wilsona, który w raporcie odnotował, że przyczyną śmierci mężczyzny były liczne rany postrzałowe.
Ustalono, że gdy Alex podszedł do auta, niezidentyfikowany sprawca siedzący w zaparkowanym obok samochodzie zaczął strzelać do niego z bliskiej odległości, trafiając w plecy, ramię, szyję oraz twarz. Zdaniem świadków napastnik roześmiał się później i uciekł z miejsca zdarzenia. Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak zaplanowany atak, jednak po rozmowie z rodziną i przyjaciółmi zamordowanego okazało się, że wszyscy zgodnie twierdzą, że Alex nie miał żadnych wrogów i zawsze trzymał się z dala od kłopotów. Nie mogąc znaleźć motywu, śledczy uznali, że może faktycznie była to kolejna przypadkowa zbrodnia, których nie brakowało w Nowym Jorku. Ten incydent różnił się jednak od większości kradzieży, które poszły niezgodnie z planem, z którymi policjanci mieli do czynienia i od samego początku funkcjonariusze sami nie wierzyli w swoją własną teorię. Okoliczności tego zabójstwa wskazywały na przestępstwo o charakterze osobistym. Jeden ze świadków i były członek Dolphin Fitness Club Peter Casserly powiedział, że jest przekonany, że atak na Alexa był zaplanowany. W momencie tragedii najlepszego przyjaciela ofiary, Paula Riedla, nie było na siłowni, ale przyjechał na miejsce od razu, jak usłyszał o tym, co się stało. Mężczyzna wyglądał na wstrząśniętego. Pojawiły się jednak pewne podejrzenia co do jego ewentualnego udziału w tej zbrodni. Sam Paul zarzekał się, że nie miał z tym nic wspólnego, a wynajęty przez niego adwokat, Steven Constantino, twierdził, że jego klient ma alibi. W czasie, gdy doszło do zabójstwa, był na spotkaniu z innym swoim przyjacielem. Ostatecznie policja skreśliła Paula z listy podejrzanych, ponieważ nie było żadnych dowodów łączących go z morderstwem. W międzyczasie przesłuchano również żonę Paula, Lee Ann Riddle, która oprócz poparcia niewinności męża wspomniała jeszcze o pewnym potencjalnie istotnym szczególe. Jej zdaniem Aleksowi miał grozić pewien lokalny gangster. Gdyby okazało się to prawdą i ofiara faktycznie miała jakieś zatargi ze światem przestępczym, to to tłumaczyłoby formę tego ataku, ponieważ takie strzelaniny z samochodów były częstym modus operandi gangsterów. Trop wydawał się obiecujący, ale niestety nie doprowadził do przełomu, ponieważ Leanne nie była w stanie dostarczyć żadnych bardziej konkretnych informacji. Ze względu na brak tropów i dowodów śledztwo utknęło w martwym punkcie.
I tak było przez kolejne kilka miesięcy, do czasu, aż policja dokonała pewnego niezwiązanego z tą sprawą aresztowania. Na początku dwa tysiące drugiego roku w Miami na Florydzie zatrzymano trzydziestojednoletniego kulturystę Scotta Pagetta pod zarzutem prowadzenia kradzionego pojazdu. Po przewiezieniu na komisariat podczas przesłuchania Scott niespodziewanie wyjawił szokującą tajemnicę. Twierdził, że wie, kto zamordował Alexę Algeri. Według Scotta sprawcą był Ralph Salierno o pseudonimie Rocco, który pracował jako bramkarz w klubie ze striptizem na Florydzie. Ta z początku nieprawdopodobna wersja wydarzeń zaczęła odkrywać przed śledczymi fakty rzucające zupełnie nowe światło na to zabójstwo. Zwłaszcza, że zdaniem Scotta Lee Ann Riddle, żona Paula, miała mieć romans z domniemanym zabójcą. Aby dokładnie zbadać ten trop, śledczy musieli przyjrzeć się małżeństwu. Paul poznał trzy lata młodszą od siebie Leanne w klubie ze striptizem na Long Island w połowie lat dziewięćdziesiątych. Przyciągnęła go uroda i wdzięk młodej kelnerki, a dziewczynę zainteresowało to, że Paul jest odnoszącym sukcesy biznesmenem i byłby w stanie zapewnić jej życie, o jakim zawsze marzyła. Pobrali się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, po tym jak okazało się, że Leanne jest w ciąży. Niedługo później na świat przyszedł ich syn Nicholas. Paul przysposobił również dwunastoletniego syna Leanne z poprzedniego związku. Niestety już po kilku miesiącach małżeństwa zaczęły pojawiać się problemy. Leanne przeszkadzało to, że Paul tak dużo pracuje i musi wyjeżdżać nadzorować klub fitness, przez co mało czasu spędza w domu i jej nie pomaga. Punkt kulminacyjny tych frustracji nastąpił w lipcu dwutysięcznego roku. Gdy Paula nie było w domu, Leanne postanowiła odejść. Zabrała ze sobą dzieci oraz sto dwadzieścia tysięcy dolarów, które należały do męża, i wyjechała na Florydę rozpocząć nowe życie. Żyła jednak w ciągłym strachu, że Paul może ją odnaleźć. Te obawy były uzasadnione, ponieważ mężczyzna miał bliskie relacje z synem i z pewnością nie pozwoliłby od tak mu go odebrać. Matka i ojczym Leanne pomogli córce wynająć Ralpha, Rocco, Salierno i jeszcze jednego mężczyznę, aby pobili Paula i połamali mu nogi, jeśli ten pojawi się na Florydzie i będzie sprawiał kłopoty. W tym czasie Paul zatrudnił prawnika Stevena Constantino, który pomógł mu złożyć pozew sądowy mający zmusić Leanne do powrotu na Long Island do czasu rozprawy o opiekę nad dzieckiem. Ostatecznie kobieta wróciła do Nowego Jorku, ale dopiero po tym, jak na sali sądowej usłyszała, że albo wróci z dzieckiem do ojca w ciągu dwudziestu dni, albo całkowicie straci prawa do opieki nad synem.
Wtedy ona i Paul postanowili popracować nad swoim związkiem i choć nie wycofali jeszcze pozwu rozwodowego, to mieszkali razem do końca roku i wspólnie sprawowali opiekę nad synem. Paul bardzo optymistycznie patrzył w przyszłość i miał nadzieję, że uda im się odbudować szczęśliwą rodzinę, którą niegdyś tworzyli. Wkrótce Leanne dowiedziała się, że jest w kolejnej ciąży i mąż był przeszczęśliwy. Nie trwało to jednak długo, ponieważ wkrótce dowiedział się od przyjaciela, że jego żona często chodzi do centrum handlowego i tam dzwoni do kogoś z budki telefonicznej. Leanne wyjaśniła jednak, że rozmawia wtedy ze swoją matką, za którą Paul nie przepadał. Mąż przyjął te tłumaczenia, ale już kilka tygodni później dowiedział się, że gdy wychodzi do pracy, jego małżonka spotyka się z mężczyzną, na którego mówią Rocco. Leanne twierdziła, że Rocco to tylko przyjaciel, jednak mąż miał już dość. Nie uwierzył żonie i postanowił odejść. Gdy dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące pierwszego roku kobieta urodziła drugiego syna, nie pozwoliła Paulowi się z nim zobaczyć. I w tym miejscu wracamy do zeznań Scotta Pagetta, który powiedział policji nie tylko o romansie Leanne z Rocco, ale dodał też, że kobieta chciała zabić swojego męża. Początkowy plan zastraszenia ewoluował i Leanne miała wynająć Scotta, żeby razem z Rocco pozbawił Paula życia. Zdaniem Scotta dostał od Rocco trzy tysiące dolarów zaliczki, a od Leanne zdjęcie Paula oraz wyraźne instrukcje, gdzie można go znaleźć i co ma z nim zrobić. Po śmierci mężczyzny żona miała dostać w spadku pieniądze oraz udziały w klubie fitness, za co miała wypłacić zabójcy sto tysięcy dolarów. Ostatecznie jednak doszło do tragicznej pomyłki. Aleksander Algeri był podobny do swojego przyjaciela, a w dodatku jeździł samochodem tej samej marki. Scott twierdził, że Rocco śmiertelnie postrzelił ofiarę, po czym uciekli z parkingu i jeszcze tego samego dnia wrócili na Florydę. Na początku kwietnia dwa tysiące drugiego roku Ralph Salierno został aresztowany i razem ze Scottem zostali oskarżeni o zamordowanie Alexa. Na tym etapie śledczym wciąż brakowało jednak wystarczających dowodów, aby aresztować Leanne, która zdaniem wspólników była pomysłodawczynią całego ataku. Na szczęście na dowody nie trzeba było długo czekać. Gdy wieści o zatrzymaniu zabójców obiegły okolice, z policją skontaktował się świadek, jeden z przyjaciół Rocco, który twierdził, że był obecny podczas planowania zbrodni przez Leanne. Był także świadkiem późniejszej rozmowy Riddle z kochankiem, w której omawiali to, że zabito niewłaściwą osobę.
Paul dowiedział się o tym, że to on miał zginąć tamtego dnia od dziennikarzy, którzy wystawali pod jego domem. Pewnego dnia, gdy wracał z pracy, zapytano go, co myśli o tym, że to on miał być ofiarą tamtego dnia. Lee Ann Riddle została aresztowana w marcu dwa tysiące trzeciego roku i była oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia oraz spisek mający na celu dokonanie morderstwa. W toku śledztwa na jaw wyszły kolejne szokujące informacje, między innymi to, że ojcem najmłodszego syna Leanne nie był jej mąż, a jej kochanek Rocco. Mimo obciążających dowodów, kobieta twierdziła, że nie miała absolutnie nic wspólnego z tym zleconym zabójstwem. A jej adwokat, Bruce Barker, apelował do sędziego o ostrożność przy wydawaniu wyroku, ponieważ może posłać za kraty niewinną osobę. I nie da się zaprzeczyć, że na tamtym etapie wszystkie dowody przeciwko oskarżonej opierały się na zeznaniach jej domniemanych wspólników, ponieważ nie dało się połączyć Lee Ann Riddle w żaden sposób fizycznie z miejscem dokonania tej zbrodni. Christy Stoll, siostra ofiary, powiedziała, że nic nie wypełni pustki, która powstała w ich sercach po śmierci Alexa. Christy nie miała wątpliwości co do winy Leanne i wyraziła swoje oburzenie tym, że niewinny człowiek stracił życie z powodu chciwości kobiety i jej nienawiści do męża. Leanne uśmiechała się za każdym razem, gdy była eskortowana na salę sądową podczas sześciotygodniowego procesu. To podejście zmieniło się, gdy ostatecznie usłyszała werdykt ławy przysięgłych. Płakała, gdy w kwietniu dwa tysiące czwartego roku dowiedziała się, że została uznana winną zabójstwa i otrzymała wyrok dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością zwolnienia warunkowego najwcześniej po dwudziestu pięciu latach. Po wydaniu wyroku sędzia powiedział Riddle, że chętnie skazałby ją na surowszy wyrok, gdyby o to wnioskowała prokuratura. Gdy wyprowadzano kobietę z sali sądowej, w tłumie ktoś krzyknął: Leanne, kochamy cię, wkrótce wrócisz do domu, kochanie. Na co jeden z krewnych zamordowanego odkrzyknął: zapomnij o tym. Wychodząc z sądu, kobieta płakała i pytała, czy może chociaż pożegnać się jeszcze ze swoją rodziną. Jej adwokat od razu zapowiedział, że będą odwoływać się od tego wyroku i jeszcze raz podkreślił, że jego klientka jest niewinna. Apelację złożono trzynastego marca dwa tysiące siódmego roku i Leanne twierdziła w niej, że zeznania jej współoskarżonych były nieprawdziwe i nie powinna tylko na ich podstawie zostać skazana. Ostatecznie jednak apelację odrzucono, ponieważ sąd uznał, że dowody były wystarczające, żeby stwierdzić winę ponad wszelką wątpliwość.
Aktualnie, według akt sądowych, Lee Ann Riddle odbywa karę w zakładzie karnym dla kobiet w Bedford Hills w stanie Nowy Jork. Paul przyznał, że Leanne wielokrotnie próbowała się do niego dodzwonić i rozmawiać z synem, ale nigdy się na to nie zgodził. Sąd odmówił jej też prawa do widzenia się z synem, a w dwa tysiące dziewiątym roku Sąd Najwyższy odrzucił kolejną apelację w tej sprawie. dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące czwartego roku przed sądem stanął również Rocco Salierno i został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego. Aktualnie odbywa karę w stanowym zakładzie karnym Sullivan. Przed sądem odmówił przeproszenia rodziny Alexa. Nigdy nie zeznawał przeciwko Leanne i nawet po skazaniu twierdził, że nie miała z tym nic wspólnego. Podczas rozmowy z dziennikarzami matka Alexa Algeri powiedziała, że Ralph to nikczemna, zimna i wyrachowana osoba, która nie liczy się z ludzkim życiem i że na zawsze pozostawił dziurę w ich sercach. Salierno próbował także odwoływać się od wyroku, jednak apelacja została odrzucona. Scott Padgett przyznał się do morderstwa drugiego stopnia w dwa tysiące czwartym roku i został skazany na piętnaście lat pozbawienia wolności. Odbył karę w więzieniu w Nowym Jorku i teraz jest już wolnym człowiekiem. A syn Rocco i Leanne, Zachary, trafił pod opiekę siostry skazanej. Paul Riddle wystąpił w programie Larry'ego Kinga i opowiedział o swoich doświadczeniach jako niedoszła ofiara swojej żony. Powiedział, że po tych tragicznych zdarzeniach wiele osób podchodziło do niego i podkreślało, jak ogromne szczęście ma, że udało mu się przeżyć tamten dzień. Jednak on nie postrzega tego w ten sposób. Powiedział, że świadomość, że jego najlepszy przyjaciel poniekąd stracił za niego życie, to ciężar, który będzie musiał nosić ze sobą do końca życia. Powiedział również, że nie nienawidzi Leanne, choć nie jest w stanie zrozumieć, jak mogła zrobić coś tak okropnego. Stara się nie żyć przeszłością, ponieważ myśli i poczucie winy wynikające z tak zwanego syndromu ocalałego są przytłaczające. Skupia się więc na swoim ukochanym synu i podkreślał, że Nicholas jest dla niego najważniejszy na świecie i stara się spędzać z nim jak najwięcej czasu, zwłaszcza że on sam nigdy nie poznał swojego ojca. Anita Murdoch opisała tę sprawę w książce zatytułowanej Killing the Wrong Man – The True Story of Lee Ann Riddle. Zaś Jennifer Blaylock wydała o tym zabójstwie książkę zatytułowaną A Dark and Deadly Marriage.
Lee Ann była również jedną z bohaterek przedstawionych w serialu Kobiety, które zabijają. I to jest już koniec tej sprawy. Pokazuje ona, jak kapryśny potrafi być los i też jak kruche jest życie. W jednej chwili ktoś żyje, ma rodzinę, pracę, ambitne plany na przyszłość, a w kolejnej po prostu znika. W tym przypadku jeszcze stało się tak w wyniku pomyłki. Paul dosłownie oszukał przeznaczenie, choć tak jak sam podkreślał, bardzo trudno jest postrzegać to w kategoriach szczęścia. W komentarzach podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na temat tej historii oraz propozycjami tematów do kolejnych odcinków z tej serii. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!